Cześć Sylwio, witaj. Cieszę się, że zgodziłaś się wystąpić w naszym cyklu nowych filmów, wywiadów, prze, że tak powiem, poświęca, poświęconych branży ślubnej. I proszę powiedz tytułem wstępu, jak się nazywasz, czym się zajmujesz?
Mnie również miło, że przyjechaliście. Mam na imię Sylwia, zajmuję się fotografią, głównie ślubną i lifestyle'ową.
Bardzo mnie ciekawi, chciałabym, żebyś powiedziała w ogóle, jak zaczęła się Twoja historia z fotografią i ponieważ będziemy się tutaj skupiać na branży ślubnej, to jak to się zaczęło, jak się zaczęła historia Twoja z branżą ślubną?
Z, może zaczniemy od tego, jak z fotografią ogólnie, bo to był totalny przypadek. Wyszło od tego, że musiałam zacząć jakieś studia. Poszło, nie, nie jestem z tych osób, które się urodziły w kołysce z aparatem, więc musiałam wybrać jakieś studia. Wiedziałam, że to, co mnie interesuje, to jest właśnie fotografia. Poszłam na te studia i tak wyszło przypadkowo totalnie, że z tym powiązałam późniejsze swoje życie zawodowe. Z branżą ślubną raczej to też był trochę przypadek, z tego względu, że no jak każdy zaczyna, zaczyna się od zdjęć rodzinnych, od zdjęć kobiecych, od portretowych i również od fotografii ślubnej. I fotografia ślubna trochę skradła moje serce.
A jak to właściwie się stało, właśnie jak złapałaś ten, to pierwsze zlecenie ślubne i jak w ogóle się czułaś, wykonując ten pierwszy ślub?
No pierwsze ślubne zlecenie to jak u wszystkich było takim troszkę szczęściem. Trzeba było gdzieś popytać po znajomości. Akurat moja mama się w to włączyła, więc pomogła mi znaleźć parę, która akurat brała ślub. Wzięłam tam udział jako drugi fotograf, więc nie było tego stresu związanego z tym, że może gdzieś tam nawalę, czy, czy zrobię coś źle i para nie będzie zadowolona. Także z totalnym luzem mogłam sobie do tego zlecenia podejść i o dziwo byli zadowoleni, naprawdę. <laughs>
A ile lat temu było to pierwsze zlecenie?
To było dwa tysiące piętnasty rok, tak.
I od tamtej pory, rozumiem, już funkcjonujesz na rynku ślubnym, czyli to będzie pięć lat już w tym roku.
Tak, tak, dokładnie. No troszkę już się nazbierało.
To już jest spory kawał czasu, sporo sezonów i powiedz, czy praca w branży ślubnej, czy fotograf ślubny to jest dla Ciebie tylko praca, czy to jest też pasja? Jak to jest?
Staram się to rozróżnić w ten sposób, przynajmniej tak myślę, że dla mnie moją pasją jest fotografia, a jednak fotografia ślubna to jest moja praca, tak? Muszę mieć to cały czas w głowie z tego względu, żeby nie zawieść tych osób, żeby podchodzić do tego profesjonalnie. No nie poszłabym na ślub na takim totalnym luzie, żeby, żeby po prostu sobie tam robić co, co mi się podoba, tylko muszę mieć na uwadze to, że jednak pracuję dla innych ludzi, że to są ich wspomnienia, że to jest prawdopodobnie najważniejszy dzień ich życia. Więc staram się do tego podchodzić profesjonalnie i mam z tyłu głowy, że to jest jednak praca. Ale ogólnie fotografia jest moją pasją, więc to się tak przenika. Trudno mi to w-, określić dokładnie, ale wydaje mi się, że, że te dwie kategorie się prze-, przenikają.
A jak podchodziłaś do pierwszego ślubu, jak szłaś jako fotograf? Jakie było Twoje wtedy podejście i jak to jest po pięciu latach? Czy coś się zmieniło? Co, co jakbyś spróbowała opisać, co się właściwie zmieniło w Twojej właśnie pracy i pasji, którą łączysz?
Oj, dużo rzeczy to naprawdę. <laughs> No przede wszystkim podejście, tak? Już mam większe pojęcie, jak, jak działać w dniu ślubu, na co zwracać uwagę. Ja nawiązałam też, potrafię lepiej nawiązywać kontakty z, z parami młodymi.
Za co cenisz ten rodzaj aktywności tej pracy właśnie? Za co cenisz tą fotografię z, z ślubów?
E, Najbardziej za ten efekt, który osiągamy, czyli mamy namacalne jakby wspomnienia, tak? To my rejestrujemy wspomnienia dla par młodych i to jest mega fajne, że później oni do tych wspomnień mogą wracać sobie, mogą pokazać swoim dzieciom, swoim wnukom, jak ten dzień wyglądał i, i to jest chyba najfajniejsze, że te szczęście tych ludzi, radość z tych zdjęć i to, że zachowujemy te wspomnienia na lata.
Jakbyś spróbowała opisać własnymi słowami, jak to wygląda z twojej perspektywy, na co stawiasz w swojej fotografii, co ją wyróżnia, co ją określa, jak to jest?
Staram się, aby fotografie były naturalne, aby kolorystyka była naturalna i ponadczasowa, żeby za kilka lat ludzie nie wstydzili się tych fotografii. Staram się również nie ingerować za bardzo w wydarzenia ślubne. Wolę być obserwatorem i, i uwieczniać po prostu to, co, to, co widzę.
A jakie, jaki jest twój styl, jeżeli chodzi o kolorystykę?
Staram się, aby kolory były naturalne, jasne, nie chcę iść w ciemniejsze trendy.
Tak czujesz, że te jasne kolory to jest coś bliskiego tobie po prostu.
Tak, tak, tak. Tak jest.
A w przypadku fotografii ślubnej to na przykład jak jest w ogóle u ciebie z plenerami? Czy to jakby jest u ciebie taka naturalna część, że często wykonujesz te plenery? Czy że pary są bardzo chętne na to? Czy to jakby, jak to wygląda? Czy często wykonujesz takie plenery? I jak wygląda już też praca z fotografem na takich plenerach ślubnych?
Plenery mam jakby osobnej kategorii, można sobie je dobrać do reportażu, także niekoniecznie za każdym razem wykonujemy plener. Jeżeli już ktoś dobierze, to zawsze polecam, aby wybierali jednak miejsca jakieś niecodzienne, tak, żeby nie robić tych zdjęć w mieście obok jak najbliżej, żeby mieć to z głowy, tylko jednak, żeby poświęcić sobie fajny czas i zrobić już zdjęcia na totalnym luzie, tak żeby były fajnym dopełnieniem do tego reportażu.
Chciałabym, żeby, mm, żebyś opisała troszeczkę, jakim jesteś w ogóle człowiekiem, co ciebie opisuje, charakteryzuje. Wiadomo, że część ciebie i twojego charakteru będzie widoczna i odbierana na twoich fotografiach, tego się nie da ukryć, ale jakim ty jesteś człowiekiem? Spróbuj nam trochę opowiedzieć o sobie.
Raczej jestem taką osobą otwartą i kontaktową, więc to jest plus, że mogę szybko nawiązać kontakt ze swoją parą. Oni też czują się naturalnie w moim towarzystwie. Tak, mam taką nadzieję przynajmniej. <laughs> Myślę, że to są chyba takie największe zalety, jeśli chodzi o, o pracę w fotografii ślubnej.
Poznaliśmy już twoje, jedno, jedną z twoich pasji, którą jest niewątpliwie fotografia, też właśnie ślubna. A jakie są twoje jeszcze dodatkowe pasje? Co lubisz robić w wolnym czasie? Bądź być może jeszcze jakie są twoje marzenia do zrealizowania?
Przede wszystkim podróże. Strasznie lubię podróżować, odkrywać nowe miejsca.
No, moim największym marzeniem podróżniczym, podróżniczym są Hawaje. Po prostu surfing jeszcze, ten taki plażowy klimat, to jest, to jest totalnie moja bajka. Ja jestem takim dzieckiem oceanu trochę, bo też swego czasu surfowałam. Mogłabym naprawdę żyć jako hippie. <laughs> Gdybym miała taką, taką okazję, to jak najbardziej. No i moją wielką miłością jest też Portugalia. Także
A z takich jeszcze bardziej codziennych twoich rytuałów, jakbyś mogła zdradzić kilka twoich codziennych rytuałów, to co by to mogło być? Co byś wymieniła?
kawa rano.
Czyli Team Kawa.
<laughs> Tak jest. Siłownia parę razy w tygodniu też musi być, bo no w sumie tak przez całe życie coś robiłam, że gdzieś tańczyłam, właśnie surfowałam, musiałam, nie wiem, grałam w kosza, w siatkówkę, no wszystko po prostu. Więc taki, taka aktywność fizyczna też jest dla mnie bardzo ważna w codziennym życiu, więc.
I chciałabym jeszcze, abyś opowiedziała o tym miejscu, w którym się znajdujemy, ponieważ znajdujemy się w przepięknym studiu we Wrocławiu. I jakbyś mogła powiedzieć, skąd się wziął pomysł na to miejsce i parę słów po prostu o, o nim.
E, tak, znajdujemy się w naszym studio fotograficznym, e, które założyliśmy wraz z moim partnerem. E, chcieliśmy stworzyć takie miejsce, które będzie e, dawało dużo możliwości przy e, robieniu fotografii, także zapraszamy wszystkich fotografów. <laughs> E, chcieliśmy, żeby to miejsce było takie na luzie, żeby można było sobie tutaj fajne rzeczy, fajne projekty stworzyć. Skąd pomysł? Też chyba tak jak wszystko w moim życiu, totalny przypadek. <laughs> Pomyśleliśmy i zrobiliśmy po prostu.
Czy masz może jakieś takie marzenie związane z branżą ślubną, ze ślubem, na przykład, który chciałabyś gdzieś zrealizować, bądź sesją plenerową zagraniczną, albo w Polsce, którą chciałabyś zrealizować, to co by to było?
Jezu, moje serce skradło, nie wiem, dziś znalazłam zdjęcie po prostu na Pinterestie, gdzie był ślub plenerowy, ale wieczorową porą. Czyli załóżmy, najpierw jest kawałek imprezy, potem jest wielka ceremonia i właśnie ten klimat, gdzieś tam świeczki, światełka, to jest po prostu totalnie mój klimat i to jest moje takie marzenie, żeby zrobić coś niestandardowego, żeby nie robić ślubu właśnie zaczynając powiedzmy od tego y, sakramentalnego, tak? <laughs> Tylko przejść na spokojnie, żeby się spotkać w fajnym gronie z najbliższymi, z rodziną, dopiero później właśnie gdzieś tam po zmroku klimatyczna taka ceremonia intymna bardzo i potem się bawimy.
A czy w przypadku ślubów takich, które tutaj się odbywają często w Polsce, bądź może też podróżujesz, ale czy są jakieś konkretne style bądź sale, coś, co w, czu- w czym czujesz się tak bardzo mocna i że to jest twój styl, twój klimat, czy, czy nie ma czegoś takiego?
Jeśli chodzi o miejsca czy o dekoracje, to raczej nie. W sensie mam swoją określoną estetykę, ale jednak widzę po tych ślubach, że najważniejsze jest to, jaki mam kontakt z ludźmi, tak? Jacy ci ludzie są, jacy są ich najbliżsi. To oni tak naprawdę budują cały ten dzień. E, oczywiście w moim sercu klimat taki rustykalny to jest e, totalnie na tak, e, więc taka naturalność, luz, e, półplenerowe śluby to jest jak najbardziej moja działka.
I ostatnie pytanie na koniec. Z jakim wyprzedzeniem najlepiej jest u Ciebie po prostu się kontaktować w sprawach albo sesji, albo ślubów?
W przypadku sesji to jest, wystarczy miesiąc, dwa miesiące przed. Natomiast jeśli chodzi o śluby, ja zapisy zazwyczaj zaczynam z początkiem roku poprzedzającego rok, w którym ma być zorganizowany ślub. Czyli jeżeli na przykład robimy ślub w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to odzywamy się najwcześniej w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Super, bardzo Ci dziękuję za wszystkie te informacje. Bardzo dużo się dowiedziałam. Przyznaję, że mm, znaliśmy się już wcześniej, mieliśmy okazję nawet pracować razem. Zawsze te współprace były bardzo owocne, komfort pracy najlepszy, no po prostu super.
To się cieszę. <laughs> I wzajemnie.
Zawsze jak wiem, że będziemy razem pracować, to się zawsze, zawsze bardzo cieszę. A teraz bardzo Ci dziękuję właśnie, że się zgodziłaś wystąpić w takim naszym wywiadzie, tym świeżym jeszcze naszym pomyśle, bo chciałam usłyszeć właśnie takich rzeczy związanych z tym, jak to się wszystko u Ciebie zaczęło. Także dziękuję Ci za odwagę, za czas i, i, i mam nadzieję, że jak, do, jak najszybciej do zobaczenia już przy następnych realizacjach.
Ja również dziękuję bardzo. No i do zobaczenia.